W dzisiejszym odcinku to oni pojawiają się pierwsi. Wielogodzinna obserwacja, maskowanie i pozyskiwanie informacji o przeciwniku. Oddziały rozpoznania przygotowują kolejny atak. Sprawdzian profesjonalistów. Zawodowi szeregowi walczą o możliwość kształcenia na podoficera. Tylko najlepsi przejdą egzamin do Szkoły Podoficerskiej Wojsk Lądowych w Poznaniu. Multimedia, historyczne uzbrojenie i pamiątki po żołnierzach wolności. W 150. rocznicę Muzeum Wojska Polskiego otwiera wystawę poświęconą Powstaniu Styczniowemu. Broń, mundury, sztandary oraz pamiątki osobiste powstańców zebrano pod dachem Muzeum Wojska Polskiego. Nowoczesna ekspozycja ożywia historię sprzed 150 lat. Wystawę otworzył prezydent Bronisław Komorowski.
To jest wspomnienie tego wielkiego wspólnego wysiłku, wielkiego wspólnego marzenia w całej Europie o lepszym świecie ludzi i narodów wolnych.
Ta wystawa, którą pokazujemy w Muzeum Wojska Polskiego, jest nie tylko hołdem powstańcom, ale także jest pokazaniem społeczeństwa, szczególnie młodzieży, jak można w tak trudnych czasach XIX wieku kultywować patriotyczne tradycje niepodległościowe.
Po raz pierwszy mamy do czynienia z istnieniem fenomenu tajnego państwa polskiego. Rząd nie miał twarzy, nie znano nazwisk, znano tylko pieczęć.
Chcieliśmy nie tylko mundury powstańcze pokazać, pokazaliśmy także mundury armii zaborczej, czyli armii rosyjskiej. Żeby uzmysłowiono sobie, jak był wyposażony żołnierz rosyjski, a jak powstanie, czyli można karabin skonfrontować z dubeltówką myśliwską.
Nigdy później i nigdy wcześniej nie zdarzyło się, żeby sprawa polska była tak popularna w Europie. Organizowano demonstracje w Londynie, w Paryżu z poparciem dla powstania, zbierano pieniądze, starano się organizować ochotników. Jedną z ciekawszych formacji byli Żuławi Śmierci. Formacja ta odnosiła się do francuskich żuławów, którzy walczyli w Algierii.
Kobiety odegrały w powstaniu styczniowym bardzo ważną rolę. Pełniły funkcję łączniczek, kurierek. Im łatwiej było przedostać się przez kordon, przewieźć pieniądze, przewieźć tajne materiały, druki, pieniądze. Wiele z nich ukrywało członków rządu narodowego i dlatego, tak jak i mężczyźni, byli skazywani na katorgę, na ciężkie roboty, na przymusowe osiedlenie się na Syberii.
Wystawa jest pierwszą wystawą nowoczesną muzeum. Ekspozycja jest na miarę europejskich muzeów wojskowych. Mam nadzieję, że to przyczyni się do tego, żeby młodzież z całej Polski odwiedzała Muzeum Wojska Polskiego, żeby zobaczyła, na czym polega historia oręża polskiego, która jest historią wzlotów, a także upadków. Może powstanie nie zakończyło się zwycięstwem, ale przetrwało w świadomości społecznej i dało możliwość nam odzyskania niepodległości w 1918 roku.
Powstanie styczniowe zostawiło największą ilość śladów. Zostawiło ślady, które są kotwicami pamięci lokalnej, bo przeżywane były te potyczki, to nie były wielkie bitwy, w wymiarze właśnie lokalnym, powiatu, jednej ziemi, jednej gminy. I dzisiaj także są to kotwice polskiej pamięci skutecznie działające na rzecz utrzymania poczucia wspólnoty w oparciu o wspólną, trudną historię.
Szkolą się, by widzieć wszystko, pozostając niewidocznymi. Ich specjalność to działanie skryte. Drugi Hrubieszowski Pułk Rozpoznawczy to wysoko wyspecjalizowana jednostka, która skupia najlepszych zwiadowców.
Pomagamy naszym przełożonym w planowaniu działań, dostarczamy tych wiarygodnych informacji rozpoznawczych dotyczących przede wszystkim przeciwnika, terenu, jak i warunków atmosferycznych.
Na poligonie w Nowej Dębie zwiadowcy ćwiczą w fatalnych warunkach pogodowych. Muszą być gotowi przetrwać w najtrudniejszych sytuacjach. Dla wielu z nich to egzamin przed wyjazdem na 13. zmianę polskiego kontyngentu wojskowego w Afganistanie.
Jest to dosyć szeroko zakrojone szkolenie, ponieważ biorą w nim udział wszystkie pododdziały naszego pułku, począwszy od rozpoznania ogólnego, a skończywszy na pododdziałach zabezpieczenia.
Mroźna styczniowa noc. Żołnierze zajmują pozycję, tworząc szczelny kordon wokół magazynów rebeliantów. Grupa rozpoznania ma wspierać oddział specjalny. Na stanowiskach pozostaje 12 godzin.
Raptor 01, Raptor 01, tu operator 06, odbiór.
Tu Raptor 01, odbiór.
Raptor 01, tu operator 06. Ruch koło magazynów. Wygląda na to, że rebelianci przenoszą ich zawartość. Odbiór.
Operator 01 to Raptor 06. Czekać. Na razie obserwować i meldować na bieżąco. Odbiór.
Raptor 01, tu operator 06. Przygotuj się do wykonywania ognia skutecznego. Opis celu. Samochód, budynek. Odbiór.
Wysokość 172 metrów nad poziomem morza. Odbiór.
Poprawnie. Ognia.
Wejście na obiekt musi być sprawne, szybkie. Nie ma takiej możliwości, żeby żołnierz sam wszedł do pomieszczenia, jeżeli jest nieubezpieczony. Zawsze przynajmniej poruszają się dwójkami. Jeżeli żołnierz nie jest pewny, czy ma ze sobą kolegę, czeka i wchodzą we dwóch. To jest podstawa.
Przyjmujemy żołnierzy, którzy posiadają przynajmniej średnie wykształcenie, muszą przejść odpowiednie testy, nie tylko fizyczne, ale również psychologiczne.
Jeden na dole. Jest jeden. Jest jeden. Przyjmuję. Mam drugiego. Ma broń. Przyjmuję przód. Palec flanki. Dobra, trzymam. Przyglądajcie pierwsze. Wracamy.
Jeżeli okazuje się, że pomieszczenia są już czyste, zbieramy dowody. Interesuje nas przede wszystkim broń, jakieś dokumenty, telefony komórkowe. Bardzo ważne są nawet papierosy. I później z tego wszystkiego są zbierane materiały DNA, które później posłużą i dalszej weryfikacji.
Wszystko. Dobra. Wychodzimy. Dobra.
Druga grupa żołnierzy rozpoznania przygotowuje zasadzkę na zabezpieczony transport rebeliantów.
Celem jest zniszczenie zabezpieczenia logistycznego przeciwnika i zadania mu jak najwięcej ilości strat. Będziemy poruszali się całym plutonem w ugrupowaniu patrolowym.
Do zadań grup rozpoznania należy nie tylko pozyskanie informacji. W razie konieczności muszą również przeprowadzić sprawny i skuteczny atak.
Tutaj w tym ćwiczeniu jest ważne naprawdę dużo rzeczy. Począwszy od zachowania kierowców, zachowania odstępów, po trzymanie sektorów, obserwacje, wyjście z samochodu, później odpowiadanie ogniem na ten kontakt, wejście, zwijka, odejście z miejsca kontaktu. Tu wszystko jest ważne i na wszystko musimy zwracać uwagę.
Niektórzy żołnierze byli już kilka razy na misji, niektórzy jadą tam po raz pierwszy. Dlatego bardzo istotne jest to, żeby zgrać ten zespół, żeby wyrównać ten poziom.
Ja między jedną a drugą misją miałem przerwę 2 lata, więc też przypominam sobie te wszystkie rzeczy, które są naprawdę bardzo ważne.
Ten poligon zimowy jest pierwszym poligonem, który z założenia ma połączyć działalność taktyczną z działalnością ogniową. Jednocześnie dążymy do tego jako pododdziały rozpoznawcze, aby uzyskać pełną autonomiczność działania naszych pododdziałów, naszych elementów, przede wszystkim w różnych warunkach terenowych i ekstremalnych, co nam pozwala na to, żeby sprawdzić odporność psychofizyczną naszych żołnierzy oraz ich zdolność do wykonywania zadań. Drugi Pułk Rozpoznawczy permanentnie uczestniczył, wystawiając grupę rozpoznawczą w różnych składach, a szczególnie w zmianach afgańskich. Generalnie naszym sukcesem jest to, że wyszkolenie żołnierza, jego, powiedzmy sobie, zgranie z zespołem, dbałość kolega o kolegę powoduje to, że wszyscy wrócili poprzez te poprzednie zmiany cali i zdrowi.
Panowie, pobrać broń. Na linię wyjściową, ładować. Raz, dwa, na dwóch. Uwaga, strzelanie.
W Szkole Podoficerskiej Wojsk Lądowych w Poznaniu po raz pierwszy w Polsce odbył się egzamin wstępny dla szeregowych zawodowych.
Do popiersia ognia. Przerwij ogień, rozładuj, przejrzeć broń.
Warunkiem pierwszym jest po prostu zdanie egzaminów. Na 297 miejsc przyjechało 380 żołnierzy. Ci żołnierze, którzy otrzymają największą liczbę punktów, ci zostaną przyjęci.
Egzaminy to przekrój tego, co żołnierz nauczył się na stanowisku, będąc w korpusie szeregowych zawodowych. Składają się z trzech części. Jest wychowanie fizyczne, jest sprawdzian podzielony na część teoretyczną i praktyczną oraz rozmowa kwalifikacyjna podsumowuje całe egzaminy.
Panie Rak, bardzo ładnie, 47,5. Jest to egzamin praktyczny ze szkolenia ogniowego. Każdy tutaj sobie może wybrać broń, którą posiada obecnie w etacie. Mamy do wyboru karabinek Beryl, karabinek KBK KMS oraz pistolet maszynowy PM84P. Broń jest sprawdzona pod względem celności, tak żeby wyrównać wszystkie szanse. Dwie dziesiątki, trzy dziewiątki. 10, 10, 9, 9, 9, 47, 5. Tarcze zaklejone, pozbierać łuski. Następna zmiana na linii wyjściowej zbiórka.
Chcemy się dalej rozwijać i kształcić w rzemiośle żołnierskim. A ta szkoła nam może to umożliwić, prawda?
Mamy pewne doświadczenie, które chcemy jakoś wykorzystać. No i mam nadzieję, że się uda.
Kandydaci nie trafiają tu z przypadku. Dowództwo Wojsk Lądowych w porozumieniu z dowódcami jednostek typuje najlepszych kandydatów. Zazwyczaj są to żołnierze, którzy mają za sobą co najmniej 9 lat intensywnej służby. Dla zawodowych szeregowych jest to ogromna szansa na pozostanie dłużej w szeregach wojska oraz podniesienie kwalifikacji zawodowych. Polska armia będzie mogła w pełni korzystać z ich wiedzy i doświadczenia.
10 sekund. Koniec czasu.
To są żołnierze przede wszystkim z długoletnim stażem służby wojskowej. Niejednokrotnie są to żołnierze, którzy wielokrotnie uczestniczyli w misjach stabilizacyjnych, mają duże doświadczenie i dlatego wojsko zapewnia im możliwość dalszego rozwoju zawodowego, tak żeby tą służbę szeregowego mogli dalej kontynuować już w korpusie podoficerskim na pierwszym stanowisku służbowym.
Nazwisko żołnierz?
Nazwisko?
Bardzo ciężko, co widać. Ludzie są zmęczeni, ale staramy się cały czas.
Walczyć od początku do końca, nie przestawać.
Podnosić swoje kwalifikacje, no i przejąć dowodzenie nad ludźmi.
Warto, naprawdę warto.
W lewo zwrot. Kierunek na wprost, marsz.
Wojsko Polskie nie stawia na ilość, tylko na jakość. Oni są tego doskonałym przykładem. Są w stanie tutaj się dostać, są w stanie zawalczyć o własne miejsca, ale muszą w to włożyć trochę serca.
Panie chorąży starszego Urtnowski melduje się na egzaminie z regulaminu musztry.
Pierwsze pytanie. Oddać honor w miejscu bez nakrycia głowy, bez broni. Proszę zdjąć beret. I oddaje pan honor do mnie. Można założyć.
Czwarte zadanie. Żołnierz ma odebrać telefon, pełniąc służbę podoficera dyżurnego pierwszej kompanii. Proszę się przygotować. Dzwoni do pana dowódca pododdziału.
Podoficer dyżurny pierwszej kompanii szkolnej, starszy szeregowy Kuliberda.
Kapitan Kowalski.
Melduję się, panie kapitanie.
Proszę przyjść do mnie.
Rozkaz.
Większość podstawowe umiejętności z zakresu musztry indywidualnej ma dobrze opanowane i większość z nich uzyskuje pozytywne oceny.
Panowie, na start proszę się ustawić.
Legitymacjami biegniemy?
Tak. Gotów. Start!
Wiadomo, że trudne zawsze będą egzaminy dla tych, którzy się nie przygotowywali. Wtedy jest najłatwiej narzekać na wszystko. Natomiast jeżeli ktoś jest przygotowany, ktoś jest na bieżąco, to nie będą dla niego stanowiły jakiegokolwiek wyzwania.
Pierwszy, drugi, ostatnie.
Najważniejszy jest wynik, konkurencja, zdrowa rywalizacja.
Trzy do końca.
Mam nadzieję, że jeżeli dostanę się do szkoły podoficerskiej, to będę mógł uzupełnić swoje braki, a w tych konkurencjach, w których jestem dobry, to rozwijać się dalej. Chciałbym, żeby powiodło mi się i żebym się dostał do tej szkoły, ukończył ją i w przyszłości został podoficerem i godnie reprezentował Wojsko Polskie.
Baczność. Prawo, zwrot. Na wprost, marsz.
Panie chorąży, kierowca elektromechanik starszy szeregowy Jaszczyński, 10. Wrocławski Pułk Dowodzenia, melduje się na rozmowie kwalifikacyjnej do Szkoły Podoficerskiej Wojsk Lądowych w Poznaniu.
Dziękuję, proszę siadać.
Dlaczego pan stara się o przyjęcie do szkoły podoficerskiej w Poznaniu?
Sprawdziłem się w korpusie szeregowych zawodowych. Chciałbym sprawdzić swoje możliwości w korpusie podoficerskim.
Z dokumentów, które pan nam przedstawił, wynika, że cały czas pobiera pan naukę.
Kierunek, który wybrałem, zarządzanie kryzysowe, jest to kierunek wojskowy. Ukończyłem ze stopniem licencjata. W tej chwili jestem na kierunku magisterskim, zarządzanie logistyką.
Czy brał pan udział w jakichś misjach poza granicami kraju?
Nie, niestety nie byłem.
A gdyby się okazało, że trzeba wziąć udział w takiej misji poza granicami państwa i razem z jednostką pojechać, jest pan na to gotowy?
Jeśli tylko będzie taka potrzeba, oczywiście zgadzam się.
To wszystko. Dziękuję bardzo. Może pan wyjść. Kiedyś jeszcze spotykałem się z takimi, no niezbyt może pochlebnymi opiniami, że podoficer to był tak zwany magazynier, tak? Człowiek, który siedział gdzieś tam w magazynie i liczył kulki. No w tej chwili możemy zauważyć, że podoficer to jest przede wszystkim kręgosłup tej armii. To jest człowiek, na którym opiera się w tej chwili, można powiedzieć, szkolenie tego przynajmniej najniższego szczebla. Frekwencja i to, w jaki sposób ci szeregowi zawodowi walczą o to, żeby się dostać do szkoły, no świadczy tylko o tym, że znaczenie korpusu podoficerskiego rośnie z roku na rok.